Witam w pierwszym odcinku Zagrajmy w. Dopiero zaczynam to tworzyć, więc nie bądźcie za surowi w komentarzach. I cóż, przejdźmy do gry. Będzie to Zagrajmy w Harry Potter Mistrzostwa Świata w Quidditchu. Gra została stworzona przez E A Games Classic i jest w polskiej wersji językowej. O. Zobaczymy sterowanie. Dawno nie grałem w tą grę, więc yy, sorry, jeżeli czasami nie będę wiedział niektórych spraw. Co tu mamy? Nowa gra. Nie. Więc żeby nie przeciągać, zacznijmy.
Witaj w Hogwarcie. Skoro już tu jesteś, możesz wybrać jedną spośród czterech drużyn: Gryfonów, Krukonów, Ślizgonów lub Puchonów, którą poprowadzisz w rozgrywkach o Puchar Quidditcha. Po wybraniu drużyny musisz zaliczyć szereg zadań. Zaliczenie zadań da ci pewność, że twoja drużyna jest gotowa, by wystartować w Pucharze Hogwartu. I kto wie, może nawet zdobędziecie ten puchar. Twoja kolej, Wood.
Jasne. Dobra. Quidditch jest dość prosty do zrozumienia. Po każdej stronie jest siedmiu graczy. Trzech z nich to ścigający. Ta kula nazywa się kaflem. Ścigający podają sobie kafla i starają się przerzucić go przez jedną z pętli, żeby zdobyć gola. Za każde przerzucenie kafla przez pętlę zdobywa się dziesięć punktów. Teraz tak. W każdej drużynie jest jeden gracz, który nazywa się obrońcą. Ja jestem obrońcą Gryfonów. Latam wokół słupków bramkowych i staram się uniemożliwić przeciwnikom strzelenie nam gola. Tłuczki latają nad boiskiem i starają się zwalić graczy z mioteł. Dlatego każda drużyna ma po dwóch pałkarzy. Ich zadaniem jest obrona reszty drużyny przed tłuczkami i odbicie ich w stronę przeciwników.
Zatem podsumowując, trzech ścigających stara się zdobyć punkty kaflem, obrońca pilnuje obręczy, pałkarze chronią kolegów z drużyny przed tłuczkami. Ostatnim członkiem drużyny jest szukający, który nie musi przejmować się ani kaflem, ani tłuczkami. To jest złoty znicz. Kula najważniejsza ze wszystkich czterech. Bardzo trudno ją złapać, bo jest szybka i trudna do zauważenia. Złapanie jej jest zadaniem szukającego. Musi on wyłowić ją spośród ścigających, pałkarzy, tłuczków i kafla i złapać przed szukającym przeciwników, bo za złapanie jej zyskuje się aż sto pięćdziesiąt punktów. To zwykle przesądza o wyniku meczu. Mecz Quidditcha kończy się z chwilą złapania złotego znicza. Jakieś pytania?
Dzięki, Oliwier. I jeszcze jedno, zanim wybierzesz swoją drużynę. Jeśli twojej drużynie uda się zdobyć Puchar Hogwartu w Quidditchu, otrzymasz bilet na tegoroczne Mistrzostwa Świata w Quidditchu. Gdy już zdobędziesz bilet, możesz wybrać międzynarodową drużynę, której będziesz kibicować przez cały turniej. Miejmy nadzieję, że aż do samego finału. No dobrze. Jeśli teraz wybierzesz swoją drużynę, możemy zacząć grać w Quidditcha.
Tak więc teraz możemy wybrać sobie drużynę, którą będziemy sterować w Hogwarcie. Możemy wybrać pomiędzy Gryffindorem, Slytherinem, Hufflepuffem i Ravenclawem. Chyba dobrze to wymawiam. Więc kogo by tu wybrać? A wybierzemy Gryffindor.
Gratuluję wyboru Gryfonów. Od tej pory będę twoim przewodnikiem. Po pierwsze, musisz zdobyć umiejętności potrzebne do gry w Quidditcha. Chodźmy teraz poznać resztę drużyny.
Tak więc lećmy. Czytywanie. Teraz musimy wykonać zadania. Zablokowane. Mamy na początku trzy zadania do wykonania. Będzie to podawanie, przejmowanie i strzelanie i szukający. Później pałkarze i tłuczki i zagrania specjalne kombi i kombinacje. Jej. Tak więc zacznijmy od początku.
Nazywam się Angelina Johnson i jestem ścigającą Gryfonów.
Miło mi.
Moje zadanie polega na podawaniu kafla.
A się wypowiedziała.
Więc podawanie domyślnie piątką. Ja zostawiłem domyślnie, więc będę podawał piątką.
To zadanie polega na podawaniu kafla. Trzech twoich ścigających będzie latać w trójkątnej formacji. Pomiędzy ścigającymi zobaczysz magiczne pierścienie. Będą one zmieniały kolor na żółty lub zielony. Ścigający muszą podawać sobie kafla przez pierścienie, gdy te są zielone. Spudłowanie lub podanie kafla przez żółty pierścień spowoduje, że pierścień stanie się czerwony i zostanie odliczony czas karny.
Uuu, przez żółty podałem.
Hej, tu Harry. Aby podać kafla, wciśnij przycisk akcji.
Aj. O. No ja to wiem.
Kierunkiem rzutu steruje się tak samo, jak kierunkiem miotły.
Uuu, coś mi nie wychodzi. Mam już trzy żółte. Uuu, przez nic nie podałem. Dobra. Udało mi się pięć zielonych.
Nowa karta Quidditcha.
Uuu, szaleństwo. Co tu mamy? Powtórka. Jedna zdobyka, zdobyta karta. Yy. Trudno. Zapiszmy. Zapis gry zakończony. Sorry, że tak nic nie mówię, ale to takie jakieś proste.
Świetnie! Zdobyliśmy naszą pierwszą kartę Quidditcha. Im więcej kart zdobędziemy, tym więcej nasza drużyna będzie mogła zdziałać.
Uuu.
Karty otworzą też przed nami nowe możliwości. Możesz oglądać swoje karty Quidditcha, gdy tylko chcesz, pod warunkiem, że akurat nie grasz meczu. Naciśnij przycisk działania i wybierz opcję przeglądania kart. Używaj przycisku w kierunku, aby przeglądać zdobyte karty. Znajdziesz tu też rady, jak zdobyć więcej kart.
Jeny, co za głos. Dobra, my nie chcemy oglądać kart w tej chwili. Przejdźmy dalej. Zobaczmy. Jedna karta zdobyta. Później zajmiemy się zdobywaniem wszystkich kart, ale w tej chwili przejdźmy dalej.
Jestem Kathy Bell i gram jako ścigający gryfonów. Moje zadanie to nauka przejmowania i zdobywania goli.
U, jak fajnie. Super zajęcie, tak. Przejmowanie pięć. Strzał to sześć. Okej.
W tym zadaniu grasz jeden na jednego. Twój ścigający przeciwko duchowi. Tym duchem jest Edgar Klonks.
U, z duchem gramy.
Nawiedza on boisko Quidditcha od niepamiętnych już czasów. Nikt nie wie, jak długo. Edgar był swego czasu świetnym zawodnikiem.
Tak więc lećmy.
Teraz będzie latał po boisku z kaflem i będzie unikał twojego ścigającego. Twoim zadaniem jest zaatakować Edgara, zabrać mu kafla i zdobyć gola, wrzucając kafla w jedną z obręczy.
Uuu, super.
Oczywiście nie muszę mówić, że Edgar nie da sobie łatwo odebrać kafla.
Jak nie?
Ponadto będzie przeszkadzał w zdobyciu gola twojemu ścigającemu.
O, już dwa.
O, zdobyłem.
Hej, tu Harry. Szybkie przypomnienie. Wciśnij przycisk akcji.
Jakoś szybko to poszło.
Znakomicie, wygraliśmy karty Quidditcha.
Ile tych kart? O, trzy karty. O, zdobyłem maksimum kart. To jest świetne. Tak, chcę kontynuować. Zobaczmy na czas. Zostało mi kilkadziesiąt sekund. Tak więc za chwilę wracam.